Siemandero, kontynuujemy Minecraft Survival na modach. Zapraszam serdecznie. W ostatnim odcinku byliśmy w kopalni, niewiele, dużo, tak szczerze to niewiele dostaliśmy tutaj rzeczy. Powiem wam szczerze, no i będziemy musieli to prawdopodobnie jeszcze jakoś ogarnąć. Przepalimy sobie większość materiału, tylko tak, brakuje nam węgla do przepalania albo jakiejś lawy, cokolwiek. Bo jak widzicie, mamy tu dużo surowców, dużo kobla. Ty, tu ja mam jakąś skrzynię w ogóle, że wrzucimy co jest, tak żeby w razie czego, no tu miejsca nam nie starczy, więc to może być problem. Ty, żelaza mamy 52T, także to nie jest tak źle, już myślałem, że będzie gorzej, szczerze. Ale niewątpliwie chyba zrobimy sobie więcej skrzynek, nie? Tak szczerze mówiąc. Od razu weźmiemy większe skrzynie i sobie z tego przerobimy. Tu na razie zrobię taki składzik, potem zrobimy skład na zewnątrz. I chyba te wszystkie koble i tak dalej, te wszystkie takie skały i być może takie surowce damy tu na razie. Jednak mamy trochę złota, więc trochę poszło. Dziękuję za komentarze z poprzedniego odcinka w ogóle. To mi bardzo pomaga. Na pewno. I będziemy sobie, patrzcie, mam wiadro z wodą, jest dobrze. Czekajcie, weźmiemy tu parę tych bloków, żeby po prostu tutaj nie przeszkadzało to. Ja sobie je przeniosę po prostu tutaj. Możemy to posegregować. A tu po prostu wrzucę też sztabki i... A jeszcze grey mamy. I łóżeczko sobie przeniesiemy. Co my tu mamy? Jakbym jeszcze nie miał jutro do roboty, to bym obejrzał, ale jutro po robocie obejrzę. Gzdylus. Pozdrawiam, mam nadzieję, że obejrzałeś. Że obejrzałeś sobie wszystko. Przede wszystkim tak, weźmiemy sobie żelazo. Mam trochę toporków. Ty, a co ja zrobiłem z węglem? Where are my węgiel? Tu jest coal, czy jak się to tam wymawia. Jak się to wszystko przetapia i pójdziemy jeszcze raz do... Słuchajcie, do tego. A to dlatego... Okay, kobla tu jeszcze wrzucę. Że no chciałbym zdobyć jakieś lepsze surowce, które by nam przyspieszyły w pewnym sensie, wiecie, produkcję tego i tak dalej. Zboże się tam robi.
Jest dużo drzew, które nam też mogą przeszkadzać w pewien sposób, więc... Okej, jabłuszka się przydadzą. Okej, no to mi się przyda do przerabiania potem, nie? To akurat jest takie średnie. Ale możemy się teraz teleportować do kopalni. I teraz tutaj będziemy tylko, czy ja mam kilofy? Mam irona i kamienny, więc nie jest źle. No i pochodnie sobie tu zgarniemy. Czy ja mogę gdzieś niżej tu zejść? Mamy komentarz: na modach gra i fajnie się ogląda od Darwiniusiek. Rób lepsze rzeczy, bo wtedy kopalnie będziesz bardziej wydajniejsza. Miedź jest bezużyteczna, można nie tylko robić lunetę, piorunochron. Możesz zejść niżej, bo w tej wersji są poziomy na minusie. No to właśnie. Jeszcze, jeszcze niżej, no tylko, że tu już nie zejdę chyba niżej. To jest szkieletek. A dostałem w czambuko. Dobra, udało mi się go zjechać. Więc jest dobrze, muszę chleb zjeść. Ty, okej, jest szansa na szympansa, że my pójdziemy niżej. Nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Jest żelazo. Także to się przyda, żebyśmy inwestowali w żelazko. Tu jest jakieś też jakieś dziwne, że... Co to jest? Depselate. Nie wiem, co to jest, ale weźmy sobie. Ty, diament. Zdobyłem pierwszy diament. Nieźle. Czyli opłaca się tu chodzić. Tam jeszcze jest jakieś przejście, zobaczcie. Tylko że my musimy schodzić... O, tu jest lawa już. Nie wziąłem wody, słuchajcie, więc to może być problem. Nie chcę tam wpaść, bo wiecie, czym to grozi. Z drugiej strony, jak wezmę, będę zbierał tę lawę, to jak mi szybko, szybko mi jedzenie spada, więc to jest też problem. Sprawdźmy mapę, przybliżmy sobie. Tu jest ta lawa. Bo tu możemy jeszcze ciągle na dół chodzić, nie? Jesteśmy na minus 51. Ale pytanie, czy jest sens? Ty, ciekawe, jaki tu jest największa ta... Największa ta, wiecie, najgłębiej jak możemy kopać. Tu jest pełno lawy, zobaczcie.
Nie wiem, to zobaczymy zresztą. Spróbujemy wejść tam gdzieś niżej. O proszę, ja akurat gram wersję na PS4 nieaktualizowaną. Nostalgia mocna, Castino. Pozdrawiam serdecznie. Fajnie, cieszę się, słuchajcie, no ja mam to do siebie, że porzucam bardzo dużo tych serii, jak gram, nie? Teraz będę się starał tak, żeby... W ogóle mam pomysł jeszcze, żeby rozruszać to wszystko. O, co to już jest? Bedrock. Okej, czyli tak naprawdę to w sumie to nie opłaca się, wiecie, gonić gdzieś. Jedynie co mogę zrobić, to po prostu wiecie co zrobimy? Zrobimy sobie waypointa. Oj, tu wyrzucam to. Zrobimy sobie tutaj waypointa. Lawa. I będziemy sobie, słuchajcie, wchodzili do domu. Ale pierwsze zrobimy więcej wiaderek. Tak, ja już tu myślę od razu wiaderka ogarnę. Wiecie? Zrobimy sobie... Ja muszę po prostu wiadra zrobić. 4 wiadra. Zejdziemy sobie tu. Ile ja mam tam piecyków? Już nie pamiętam. Ale weźmiemy sobie to. O Jezu, wyrzuciłem. Weźmy teraz waypoint do domu. O właśnie. I teraz patrzcie. Cyk. Cyk. I cyk. I tu będzie jeszcze lawę mam w razie czego, tylko to... Teraz tak, weźmiemy sobie to. I weźmiemy ten cały kobel i będziemy to przepalać teraz. Tu mam jeszcze parę staków, bo potem są już te koble takie dziwne, nie? Tu się już wszystko przepala, jak widać. Więc to będzie dobre rozwiązanie. Po prostu będziemy przepalać lawą i to będzie o wiele szybciej dzięki temu działało, nie? I diamencik pierwszy nasz. Mamy drzewa, jabłko jest mi niepotrzebne na obecnie. Ale bym zrobił sobie jeszcze jedno wiadro w razie czego. I teraz tak, to sobie posprzątamy.
I mamy mało żelaza. Może tak zostawmy, a to żelazo przełóżmy w ogóle. Jeszcze emeraldy dodatkowo mam. Obsydian, piasek. No właśnie, to powinienem tu wrzucić. Węgiel mi jest niepotrzebny. Zróbmy tak. Tu jest jeszcze żelazo. Wejdźmy sobie tu. I woda mi się przyda, w razie czego jakbym, wiecie, był jakiś przypał z lawą. Czasami tak jest. Mam tu jeszcze jeden komentarz. Krystian Gubriel, wróciłeś. Tak, no. Wracamy do tych takich rzeczy, tych filmów, z którymi się kojarzę jakby. Okej, patrzcie, ile tu stone'a przeszło, bardzo fajnie. Ale tak, w takim razie no to się niech przepala, słuchajcie, jak najwięcej. Przy okazji też expa dostanę za to, nie? I będziemy mieli stone'a do robienia potem sobie tych dodatkowych rzeczy. No ten teleport strasznie ułatwia, słuchajcie, zabawę. Bardzo ułatwia rzecz. Tutaj zostawię tę skrzynkę. Posprawdzamy sobie, bo tu widzicie, diamenty mogą gdzieś tu się wbić. Zawsze. Jakieś diamenciki. Musimy sprawdzić tę kopalnię. No jeden diament to tak wiosny nam nie czyni. Ale zawsze coś. Bez sensu jest kopać w ogóle tutaj, nie? O, tu coś jest. Patrzcie, co to jest? Ty, czy to nie jest drzewo? To drzewo jest. Nieźle. Oho. Aha, bo tu była ta kraina duchów, nie? Nie wiem, czy chcę tu się zapuszczać. Wiecie, jak to jest. Tu mogą być różnego rodzaju pułapki.
Tu chyba była pułapka, nie? Tak mi się wydaje. Czy zbieramy te tory? Czy to nam się na coś przyda? Szczerze to nie wiem. Będzie trzeba zrobić sobie mieczyk żelazny. I chyba tak zrobimy. Chyba mi starczy jeszcze surowców na to. Tak mi się wydaje. No zawsze się to przyda, nie? Okej, będziemy tu schodzić niżej prawdopodobnie, tak. Oho. Ty patrzcie, jak to jest tam daleko w dół. Gdzie on się tu pojawił, ten zombiak, ty? Gdzie go tam wessało, ty? Ale to jest ciekawe, że tu jest jeszcze taki poziom. Ty, poczekajcie, bo nie mamy tych. I węgla brakuje w ogóle swoją drogą. To jest ciekawe. Tam się coś świeci, jakby latarnia. Okej, mamy żelazo. Coś czuję, że tu może być problem potem. O jacie. Patrzcie, ile rzeczy dostaliśmy. Ile węgla. O jacie. No to grubo tutaj poszło. Teraz tak. Idziemy tutaj, posprawdzamy pierwsze. Jak widzę coś takiego, to myślę, że to jest pułapka. Ale tu nie ma przejścia. No nie wiem, czy te tory się nam na coś przyda. Może potem będziemy robić jakieś szybkie podróże, nie? To wtedy by można było te tory w razie czego ogarnąć.
Na razie nie ma się czego bać, co? Gorzej jak nam się zaczną pojawiać jakieś takie bardziej hardkorowe stwory. Patrzcie, co znalazłem. Diamencik. I to już drugi. Strasznie szybko się tu te diamenty znajduje, nie? Całkiem nieźle. Naszej przygody. Okej, weźmy sobie teraz pochodnie. Teraz się nie muszę martwić o pochodnie, nie? Wiecie co, nie chce mi się tych torów wszystkich zniszczyć. Wow, naprawdę bardzo dużo rzeczy tu dostajemy. A ja jeszcze i tak nie eksplorowałem wszystkiego, nie? Tu już nie ma dalej nic. No muszę z tym jechać, słuchajcie, mamy dużo tych nowych rzeczy. Węgla nawet nie wydobywam już teraz, bo mamy go tyle, że głowa mała. O, tutaj byłem, patrzcie. A tu był duch wtedy chyba. Jeżeli mnie pamięć nie myli. Tak, to był duch wtedy. Dlatego tędy nie szedłem. Dobra, musimy się wrócić. Ty, a gdzie moje jedzenie? A w ogóle ja nie mam zbroi ani nic zrobione. Musimy się wrócić do domu. Wiecie? Dobra, no. Wow, jakie dziwne dźwięki. Słyszeliście to? Strasznie... Co to za jakieś dziwne dźwięki?
Wziąłem ten węgiel, dobra. Coś nam tutaj lata. Wiecie, co ja zrobię? Ej, czemu wyrzuciłem tego? Wrócimy się tutaj, waypointa damy. Aha, bo czekajcie. Waypoint. A jejku. Create a waypoint i tu damy opuszczona kopalnia. I teleportujemy się do domu. O, robi się nieciekawie. Jest noc, przedrzemajmy. Tu już wszystko, patrzcie, przepalone. Że ja mam tu takie jakieś rzeczy. To jest beetroot seed, gunpowder. To jest ryż. Dobra, będziemy musieli zrobić sobie parę nowych rzeczy. Na pewno przepalamy żelazo. Przepalimy sobie złoto. To jest lina. To linę możemy dać. To są jakby te. Te kamienie zaniesiemy. Będziemy budować dużo rzeczy z nich. Cobblestone brick. Ciekawe, czy te cobblestone bricki można przepalać. Nie, z nich się nic nie robi. Ciekawe. A te deep slate'y? Można, okej. Już mamy złoto, mamy żelazo. Mamy lawę. Możemy zamienić w sumie. Albo w sumie zostawię na razie. Dobra, czyli tak. Cobblestone to przepalimy. Dioryta raczej nie. To jest stone. Czy mamy jeszcze cobblestone'a? Lapis, granit. Czy granit mogę przepalić w ogóle? Sprawdzimy sobie. No szczerze to nie wiem. Potestujemy. Nie mogę. Czy to mogę? Też nie mogę.
Okej, czyli jak widzicie, to nie mogę tych rzeczy. Enchant, patrzcie, ciernie. Tylko z tego, co widzę, to ja po prostu muszę... Mamy... Dobra, zrobimy tak i zrobię jeszcze jedną skrzynię. Po prostu tu będziemy trzymać te wszystkie rzeczy takie typu jedzenie. Tego mam dość sporo. I zróbmy sobie, co ja tu mi brakuje? Nóg. Chyba spodni, nie? Teraz będę miał full secik. I teraz tak, to oddamy. Crafting table się przyda. Już węgla zostawię tutaj. No i wracamy się, nie? Wracamy się w takim razie. Mapka. I tu jest kopalnia. Teleport. Życzcie mi powodzenia, bo tu się zaczną dziwne jazdy robić. Chociaż nie, widzę, że ten duch zniknął. Ale fajnie, że trafiliśmy na tę... Ja o tym zapomniałem, bo rzeczywiście w pierwszym odcinku było coś na rzeczy. O jacie, ty, pod nami jest lawa. Uhuhu. To już jest koniec? Ale to dziwnie wygląda. Dziwnie to wygląda, nie? No dobra, nieważne. Koniec to koniec. Tu się kończy nasza... Chodźmy jeszcze dalej. Czekajcie, czy tu... Warto patrzeć się, bo możemy diament przegapić, nie? Diamencika. Dobra, od razu tu zaświećmy. To co to jest? Ty, no możemy sobie to wziąć. Ale się tu ciemno robi. Zarosło wszystko. Nie dziwię się, że tu się respiły jakieś brzydkie, niedobre stwory, nie? Czekajcie, tą ścieżką na razie tu nic nie widać, tak?
Złotko się przyda, nie? Tu coś jest. Mam nadzieję, że tu nie ma jakichś dziwnych pułapek. O kurka. Patrzcie, co dostaliśmy. Mamy jakiś skillet. Okej. Jakieś jedzenie. Tu jest w ogóle dużo takich ten. A nie, to jest to samo, nie? Trzeba patrzeć po bokach. Czy czasem tu nie ma jakichś przejść takich ukrytych, nie? Tak jak tutaj. O jacie. Ale dostajemy. Jedna taki wypad do kopalni, już mamy naprawdę bardzo dużo rzeczy. No to już koniec? Na to wygląda. To dziwnie się to zrespiło, nie? Tu byliśmy. A tu jest jeszcze jakaś część kopalni, zobaczcie. I tu ktoś jest, to chyba duch jest. Czyli to nie koniec. To jest jakieś wielkie jezioro. To możemy się tam telepnąć, nie? Albo już pójdziemy do domu. I tak mamy wiele rzeczy do staszowania, nie? No i trzeba, będziemy po lawę sobie podejść. Chociaż mam tu jedną lawę, w razie czego. No dobra, całkiem, całkiem fajnie ten ranik wyszedł, nie? To jest jakaś łopata. Nie, co to jest? To jest... Nie wiem nawet, co to jest. Nie jest źle, moi drodzy. Dzisiaj to tyle.